W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani w Chrystusie, w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus przedstawia nam problem, który frapuje wszystkich ludzi i również nas, katolików. Jest to problem uniwersalny, ponieważ właśnie dotyczy każdego człowieka i w zasadzie codziennie, w zasadzie niemalże w każdym momencie naszego życia. Chodzi o problem zła. Dlatego uczniowie, znaczy nie uczniowie, tylko ci słudzy tego Pana z dzisiejszej przypowieści, szukają rozwiązania. Chcą pokonać ten konkol i dziwią się w ogóle, że on się pojawił. Przecież to Pan Bóg jest tym, który stworzył ten świat. Jak to jest możliwe, że zło w ogóle na nim istnieje? Ale to wychodzi poza ramy jakby naszego kazania. Natomiast chciałbym dzisiaj się pochylić nad tym problemem konkretnym naszego postępowania względem zła. Jak się z nim obchodzić, żeby, no właśnie, móc żyć szczęśliwie tutaj na ziemi, mimo zła, które nas otacza i mimo tego, że ono nas otacza no niemalże nieustannie. Dlatego jest to tak ważne w naszym życiu, abyśmy te zasady Chrystusowe poznali i próbowali je stosować. Ważna uwaga na początku, że zło w swej istocie nie istnieje. Jakkolwiek dziwnie to dla nas brzmi, ale tak jest rzeczywiście, ponieważ zło z definicji jest brakiem tego, co być powinno. A więc jest niebytem, jest tym, czego brakuje właśnie w danej rzeczy, w danej sytuacji, w danej czynności, w danej myśli i tak dalej. Są różne rodzaje zła. Jest zło naturalne, nadprzyrodzone, jest zło fizyczne, powiedzmy choroby, śmierć, strata materialna, jak i zło duchowe, na przykład głupota, niewiedza. I oczywiście to zło, które pierwsze nam się jakby nasuwa jako skojarzenie, kiedy słyszymy słowo zło, mianowicie zło moralne, czyli grzech. To, co jest najgorsze właśnie. I jakie są te zasady, których powinniśmy się trzymać, naszego postępowania, postawy wobec zła? Po pierwsze, Nasz stosunek do zła moralnego, czyli grzechu. Cały okres po objawieniu pańskim, we wszystkie niedziele tego okresu otrzymujemy od Kościoła pewne wskazówki dotyczące zła i tego, jak my powinniśmy się względem niego ustosunkować. I tak w drugą niedzielę po objawieniu pańskim święty Paweł bez żadnych ogródek i tutaj jakby koloryzowania nam rzeczywistości mówi wprost: znienawidźcie zło. I to jest fundament wszystkiego, moi drodzy. Jeżeli tej nienawiści, nieprzejednanej nienawiści nie będzie w naszych umysłach, sercach względem zła, to już przegraliśmy. Nie chodzi o zło oczywiście, którego już wcześniej dokonaliśmy. Jego też powinniśmy nienawidzieć, ale nie w tym sensie, że będziemy się cały czas nim zajmować. Natomiast to aktualne zło, które w nas jest, czyli skłonność do zła i sam grzech, który być może aktualnie jest w naszej duszy. Względem tego powinniśmy mieć i odczuwać nieprzejednaną nienawiść. Dlaczego takie mocne słowa, moi drodzy? Dlatego, że Pan Bóg takim jest. On nie cierpi w swojej obecności chociażby cienia, jakiegoś pyłu znikomego zła. Dlatego dzięki Jego miłosierdziu mamy czyściec, bo bez czyśćca praktycznie mało kto z nas mógłby się dostać do nieba. Ponieważ Pan Bóg nie cierpi zła w najmniejszej jakby jakiejkolwiek formie. Dlatego możemy pójść tam do nieba, być w Jego obecności wyłącznie w momencie stania się niepokalanymi, bez zmazy zła. Garrigou Lagrange, jeden z największych dom, tomistów dwudziestego wieku, nadał nowy tytuł Matce Bożej, nazywając ją Matką Bożą od nienawiści, ponieważ ona, podobnie jak Bóg, nie może ścierpieć zła w jakiejkolwiek formie. Nie może ścierpieć niczego, co w jakikolwiek sposób nas oddala od Pana Boga. Sprzeciwia się woli Bożej i Jego porządkowi. I nie może być inaczej. Dlatego my tak samo musimy być nieprzejednani w tym, w tejże nienawiści względem zła w, najpierw w pierwszym rzędzie w nas samych. To znaczy tego grzechu, który jest w nas. I tu musimy być bezkompromisowi. Wszelkie dialogowanie ze złem jest automatycznie już przegraną, jak widzieliśmy to w raju u Ewy, która dialogowała z diabłem.
Musimy być też nienawistni względem zła w naszych bliźnich. Nie względem bliźnich samych. Ich musimy kochać. Nie względem błądzącego, nie względem heretyka, ale względem grzechu, względem błędu i względem herezji. Wszelkiego zła, który jest w naszym bliźnim. Musimy tak samo to nienawidzieć. Natomiast tutaj musimy zastosować tą zasadę, którą dzisiaj Pan Jezus nam podaje w przypowieści, mianowicie, że nie zawsze będziemy w stanie to zło naszym bliźnim pokonać. My chcielibyśmy od razu je wyrwać, zniszczyć, ale czasami może to przynieść jeszcze większą szkodę niż to, co próbujemy pokonać i zniszczyć. Dlatego musimy być roztropni i szukać zawsze woli Bożej, jak On się odnosi do danego zła i czego wymaga od nas w danej konkretnej sytuacji, aby móc pokonać to zło. A więc nie będzie to zawsze gniew, go też od czasu do czasu trzeba użyć według woli Bożej. Tylko zawsze szukanie tego, co Pan Bóg od nas oczekuje względem zła. I czasami będzie tak, że On postanowi, aby to zło pozostało w naszej obecności ze strony innych ludzi. I wtedy trzeba być cierpliwym, tak jak On. Czekać na moment sprawiedliwości Bożej, którą On sam już wyznaczy. Po drugie, nasza postawa względem zła, które jest nam zadawane nam samym przez innych ludzi, które pochodzi od innych ludzi, czyli jest grzechem innych ludzi, ale nas dotyczy o tyle, że jest krzywdą nam wyrządzoną, jakimś cierpieniem, bólem, który jest nam zadawany w jakiejkolwiek formie. I tutaj znowu przychodzi nam Kościół z pomocą, dając nam wskazówki w tych ostatnich niedzielach. Tak, w pierwszą niedzielę po objawieniu pańskim, w święto Świętej Rodziny, jak i dzisiaj właśnie czytamy tą samą lekcję z listu do Kolosan. Święty Paweł mówi nam, abyśmy się przyoblekli w tkliwe miłosierdzie. To znaczy, tak jak Pan Bóg nam okazuje miłosierdzie względem nas, grzeszników, tak samo i my musimy to miłosierdzie okazywać innym ludziom. A później mówi wprost: wybaczajcie sobie nawzajem, jeżeli kto ma skargę przeciwko komu.
To zło, które jest skierowane ze strony innych ludzi względem nas, nam zadawane w postaci krzywdy jakiejkolwiek, ono chce się zagnieździć w nas, nie tylko w tej formie krzywdy, która jest nam zadawana, ale też w formie właśnie zła moralnego, a konkretnie braku przebaczenia. I jeżeli to się zakorzeni w naszej duszy, to zaczyna tam gnić i ta gangrena moralna, zła moralnego, zaczyna nas zabijać od środka. I skutecznie nas zabija. Potrafi zepsuć nam całe życie. I niektórzy ludzie rzeczywiście aż do śmierci nie potrafią przebaczyć swoim winowajcom. I nigdy nie zaznają spokoju, bo to zło niszczy ich od środka. Dlatego bądźmy czujni i przebaczajmy, tak jak Chrystus nam przebaczył. Jest to zło, które jest nam zadawane aktualnie. W różnej formie każdy z nas to odczuwa inaczej. I względem niego święty, znaczy nasz Pan Jezus Chrystus w Ewangelii w drugą niedzielę po objawieniu pańskim mówi: błogosławcie prześladujących was. Błogosławcie, mówię, a nie przeklinajcie. I teraz krótki rachunek sumienia, moi drodzy. Ostatnie, powiedzmy, dwa lata. Ile zbrodni zostało dokonanych względem nas, względem naszych bliźnich na całym świecie. I ilekroć ulegliśmy tej pokusie, aby nie błogosławić, modlić się za tych naszych prześladowców, tylko właśnie, żeby ich przeklinać. I to nie jest Chrystusowe. To nie jest pokonywanie tego zła, bo pomstowanie na innych niczego dobrego jeszcze nigdy nie przyniosło. Nikomu złem za zło nie odpłacajcie, mówi Pan Jezus. I precyzuje, mówiąc, że nie dajmy, żebyśmy się nie dali pokonać złu, tylko żebyśmy zło dobrem pokonywali. A więc czym jest to przegranie ze złem? Ano właśnie tą próbą pokonania zła złem. Jeżeli my sięgamy po te same środki, po które sięgają nasi wrogowie, którzy nas prześladują, to cóż się dokonało? No właśnie już przegraliśmy, bo przeszliśmy na ich stronę. Szatanowi nie zależy na tym, żeby robić to i tamto. Jemu zależy na tym, żebyśmy nie robili tego, co Pan Bóg od nas oczekuje. A co to będzie konkretnie, to dla niego jest całkowicie drugorzędną sprawą. Jemu zależy na tym, żebyśmy nie wykonywali woli Bożej. Żebyśmy czynili źle. I to, że ktoś nam zadał jakąś formę zła, nie znaczy, że my przez to zyskaliśmy jakieś prawo do odpłacania mu w jakiejś innej formie zła.
Dlatego nigdy nie możemy szukać zemsty, ale właśnie błogosławić tych, którzy nas prześladują. Co nie znaczy, moi drodzy, że nie możemy się bronić. Oczywiście formą heroizmu pewnego jest nadstawić ten drugi policzek, jeżeli chodzi o nas samych. Pan Jezus mówi o tym, że jeśli ktoś nas przymusza, żebyśmy szli tysiąc kroków, to idźmy dwa tysiące z nim kroków. Jeżeli przymusza nas, żebyśmy oddali mu suknię, to oddajmy mu jeszcze płaszcz. I to jest rzeczywiście forma doskonałości, jeżeli ktoś się na coś takiego zdobędzie, jeżeli chodzi o niego samego. Ale jeżeli ojciec rodziny widzi poniewierane swoją żonę i swoje dzieci i mówi sobie, że on będzie nadstawiał drugi policzek, to coś mu się pomieszało w głowie. Jeżeli pasterz, duszpasterz, widzi swoje owieczki, które są zagrożone poprzez herezję, poprzez błąd, poprzez grzech i nie reaguje, tylko im mówi, że wszystko jest w porządku, to biada mu. I musi się gniewać, jeżeli chce być dobrym duszpasterzem. Trzeci, trzecia postawa, mianowicie względem zła fizycznego, tak to nazwijmy, tego naturalnego, materialnego, które może nas dotykać, choroby, śmierć bliskich osób, straty materialne. Powiedzmy, ktoś pracował całe życie na swój majątek i to w kilka godzin spłonie na jego oczach. Znajdujemy wskazówkę w trzecią niedzielę po objawieniu pańskim w Ewangelii, gdzie Kościół stawia nam przed oczami trędowatego, który przychodzi do Chrystusa i mówi do Niego: jeżeli chcesz, możesz mnie uzdrowić. I Chrystus nawet sekundy nie czeka, tylko mówi od razu: tak chcę, bądź uzdrowiony. Później setnik przychodzi i mówi o tym, że jego sługa cierpi bardzo i umiera. Chrystus mówi zaraz od razu, nawet nie musi usłyszeć prośby z jego strony. Mówi od razu: ja przyjdę i go uzdrowię. I tak mamy za każdym razem, kiedy czytamy w Ewangelii o Chrystusie, który pomaga innym ludziom. On jest zawsze gotowy do tego, żeby pomóc. I dlaczego tak jest? Dlatego, że współczuje z naszym cierpieniem, z naszym bólem i zna je o wiele lepiej niż my sami. Moglibyśmy mu zarzucać Bogu, że no nie wie, co to jest, co to znaczy cierpieć, gdyby nie stał się człowiekiem w międzyczasie. Gdyby nie cierpiał za nas na krzyżu i prze, przeszedł męki, których sobie nawet nie potrafimy wyobrazić.
Nawet jako człowiek wie, co to znaczy cierpieć. Dlatego współczuje nam szczerze i zawsze. Nigdy nie jest obojętny na nasz ból i nasze cierpienie. I dlatego oczekuję, że będziemy Go prosić, aby nam to cierpienie zmniejszył albo w ogóle zabrał. Ale właśnie jeżeli taka Jego wola. Tak jak ten trędowaty, który, którego przecież cierpienie było niewyobrażalne. A jednak on powiedział, jeżeli Ty chcesz, możesz mnie uzdrowić. I w jego przypadku Chrystus chciał. I w naszym wypadku też często będzie chciał. I będzie nas uzdrawiał. I będzie nam pomagał znaleźć pracę, i będzie nam pomagał wybudować dom i tak dalej. Ale jeżeli wytrwale, pokornie prosimy, a jednak dosłownie tak to się nie spełni, jak sobie to wyobraziliśmy, to możemy być pewni, że tak jest dla nas lepiej. I niech będzie błogosławione imię Boże, imię Pańskie, bo On jest wszechmogący, On jest wszechwiedzący. Jeżeli jakieś zło dopuszcza w naszym życiu, to wyłącznie dlatego, że możemy odnieść z tego zła, wyciągnąć jeszcze większą, jeszcze większe dobro, jeszcze większą korzyść. O tym zawsze pamiętajmy, tego możemy być absolutnie pewni, bo nic jakby nie może się wydrzeć z rąk Pana Boga. Wszystko jest pod absolutną, absolutną kontrolą Boga. Wszyscy ci możnowładcy tego świata, którzy mają swoje plany i tak dalej. Jak mówi Psalm drugi, Pan Bóg siedzi w niebie, patrzy się na nich i kpi sobie z nich, szydzi sobie z nich, śmieje się na tych wszystkich, no właśnie, niby to możnych tego świata. I po czwarte, moi drodzy, ostatnia, najważniejsza wskazówka, uniwersalna niejako, bo dotycząca każdej formy zła, i tego naturalnego, fizycznego, materialnego, jak i duchowego i moralnego. Mianowicie tydzień temu w Ewangelii widzieliśmy Chrystusa śpiącego w łodzi podczas burzy. Wiele możemy się nauczyć z całej tej opisanej sytuacji. Po pierwsze, konieczna nam jest wiara. Jaki człowiek, który dostaje kubeł zimnej wody na głowę, a spał jeszcze przed chwilą, nie obudzi się? Jeżeli to łódź zalewały fale, To jak Pan Jezus mógł spać? Jeżeli śpi w takich okolicznościach, to chce nam przez to też coś powiedzieć. Mianowicie, że ten sen jest właśnie pozornym. I tak będzie często w naszym życiu. Pan Bóg z nieznanych nam powodów dopuści czasami nawet wielkie zło, gwałtowne, nagłe, niespodziewane i będzie się zdawał spać, być gdzieś daleko, być obojętnym względem tego, co się dzieje wokół nas. Ale nic bardziej mylnego niż to, że On wtedy jest daleko od nas. Święta Katarzyna ze Sieny kiedyś, czy była mistyczką, wielokrotnie widziała Pana Jezusa w mistycznych wizjach, rozmawiała z Nim. I w pewnym momencie Pan Bóg odebrał jej te łaski. Ona myślała, że stała się największą grzesznicą na świecie, że będzie potępioną. Jakkolwiek dalej wykonywała, jak potrafiła najlepiej swoje obowiązki, to jednak była przekonana, że pójdzie do piekła, że Chrystus ją opuścił, że nie ma już dla niej ratunku. I to trwało przez kilka miesięcy. Kiedy prosiła usilnie po raz kolejny, aby Chrystus się zlitował nad nią, w końcu on po raz kolejny jej się ukazał. Powiedział jej: Katarzyno, kiedy widziałaś mnie w różnych wizjach, kiedy rozmawialiśmy, wtedy rzeczywiście byłem obok ciebie. Ale kiedy myślałaś, że ciebie opuściłem, że jestem daleko, wtedy nosiłem ciebie na rękach. I tak jest w naszym życiu, moi drodzy. Kiedy nam się wydaje, że Chrystus śpi, że jest daleko, że jest obojętny, wtedy On właśnie jest najbliżej nas. I o tym musimy być zawsze silnie przekonani. I kiedy Chrystus wstaje, obudzony przez przerażonych, niewierzących, zdesperowanych apostołów, co mówi? Dlaczego jesteście bojaźliwi? Dlaczego się lękacie? Tyle lat, tyle miesięcy już ze mną jesteście. Tyle widzieliście cudów, niepojętych dla, dla was. Jak możecie jeszcze po tych wszystkich doświadczeniach wątpić, że jestem Bogiem, że mogę wszystkiego dokonać? Jak możecie dopuścić w swojej myśli tą pokusę, że ja mógłbym być obojętny względem zła, które się dzieje wokół was i cierpienia, którego doświadczacie? I jak to jest, moi drodzy, w naszym życiu, że tyle dostaliśmy od Boga, Mamy przecież wiarę, niby to. A jednak najmniejsze zło powoduje tak wielki lęk w nas. Jak to jest możliwe, że katolik się boi? Wiedząc, że Bóg jest w jego sercu, że On jest wszechmogącym Bogiem i ma wszystko w pełnej swojej kontroli. Jak my możemy się bać, moi drodzy? Dlatego, że właśnie tak samo jak uczniowie nie mamy wiary. I Chrystus wstał, powiedział jedno słowo i nastała wielka cisza. Jedno słowo i cała burza nagle znika. Nie będzie tak działał spektakularnie w naszym życiu w większości przypadków, ale mógłby tak zrobić, gdyby uznał to za stosowne i dobre dla nas. I tego bądźmy zawsze pewni. To da nam, nam jedynie spokój do tego, żeby działać właśnie po Bożemu, tak jak Chrystus. On był zawsze niewzruszony we wszystkich kłótniach z faryzeuszami, wszystkich tych niebezpieczeństwach. Zawsze był niewzruszonym, absolutnie niezłomnym. I tacy my sami musimy być. Tacy jak On. Podobnie jak święty Piotr w innej scenie na morzu, kiedy Pan Jezus po zmartwychwstaniu ukazał im się i w końcu poznali Go na, na, na morzu, kiedy On chodził po nim. I święty Piotr jest tak zafascynowany, że krzyczy do niego: Panie Jezu, jeśli chcesz, to przyjdę do Ciebie. No i Pan Jezus mówi: to chodź. I święty Piotr od tak po prostu wychodzi z łodzi i idzie po wodzie do Pana Jezusa. Dokonuje niebywałych rzeczy. I tak samo my możemy, moi drodzy. I tak długo jak szedł i się patrzył na Chrystusa, miał wzrok utkwiony w Nim, a raczej swój umysł i serce przy Nim. Tak długo dokonywał tego wielkiego cudu. Ale kiedy usłyszał zbliżającą się falę, która jest tutaj symbolem jakiegokolwiek zła w naszym życiu, i spuścił wzrok z Chrystusa z... i zaczął patrzeć się na bok, skąd ta fala nadchodziła. Czyli patrzył się na zło i do niego przylgnął. W tym momencie zaczyna się zanurzać w odmętach swojej niewiary, swojej nędzy, swoich grzechów i zła tego świata. I tak jest w naszym życiu niemalże ciągle na nowo. Że my spuszczamy wzrok z Chrystusa, zdejmujemy Go z Niego, opuszczamy Go, bo wolimy patrzeć na zło i nim się zajmować.
I to jest nasz największy dramat, moi drodzy. To jest największy triumf zła, że my się ciągle nim zajmujemy. I o to chodzi nieustannie szatanowi. Żebyśmy się złem zajmowali w jakiejkolwiek formie. Czy to tej korzystającej z tego zła, czy to tej broniącej się przed nim, czy to tej panikującej, lękającej się. Jemu jest to drugorzędną sprawą. W jaki sposób. My mamy po prostu spuścić wzrok z Chrystusa, mamy Go zostawić i odejść od Niego. Dlatego to jest najważniejsze, żebyśmy nie próbowali nigdy zła pokonywać samemu. Mamy Chrystusa, który jest Bogiem Wszechmogącym, Alfą i Omegą, Panem Panów. I dlatego nie mamy się czego bać. Każde zło, jeżeli On tylko zechce, pokonamy bez najmniejszego problemu. Ale warunek jest jeden. Musimy się na Niego patrzeć. Musimy nieustannie być przy Nim. I nigdy nie pozwolić, aby jakiekolwiek zło, czy to w nas samych, czy w innych ludziach, zasłoniło nam Chrystusa. Bo wtedy przegraliśmy. Tak długo, jak On jest przy nas, raczej my przy Nim, żadne zło nam nie podskoczy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.